Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Dominik.
Znajdujemy się w salonie Biker Budzyk, gdzie prezentuję Wam kolejną sztukę, która wjechała do Biker Budzyk.
Tak, dzisiaj prezentujemy dla Was LIV EMBOLDEN 2, czyli rower od kobiet dla kobiet.
Tak, robione przez kobiety, dla kobiet, jeżdżone przez kobiety.
Tak, dokładnie. Mamy tutaj dzisiaj do zaprezentowania dla Was rower bardziej taki trailowy, ścieżkowy. Ogólnie rower pełni zawieszony, który posłuży do zabawy w dół.
Tak.
No ale w górę też pojedzie.
Fajna maszynka do zabawy. Jeżeli jesteś dziewczyną lub też kobietą, która po prostu lubi jazdę mocniejszą, zajrzeć, co tam jest na bocznych ścieżkach, no to ten rower jest myślę na początek bardzo dobrym wyborem. Podpowiedź dla panów, jeżeli jesteście trailowcami i chcecie zabrać swoją lubą gdzieś na trasę, a ona jest ciekawa, gdzie wy tak jeździcie i co wy w tym widzicie, no to ten rower pomoże Wam wyjaśnić, co w tym fajnego.
No dokładnie, a tutaj pomaga. Specyfikacja roweru. Zacznijmy, że rower jest w pełni zawieszony, czyli ma z przodu i z tyłu amortyzator. Są to amortyzatory są to Raidony SR Suntoura 130, 120, 130 z przodu i 120 z tyłu skoku. Rama skonstruowana przez kobietę, ale natomiast to jest produkowane przez Gianta, tak?
Znaczy tak, ogólnie LIV, przypominamy, jest to wszystko, co przeznaczone jest typowo dla kobiet ze stajni Gianta. Także Giant kładzie nacisk na to, że Giant to Giant, a LIV to LIV, że to są osobne byty. Natomiast fabryki, wedle mojej wiedzy, to jest ta sama linia, tylko jest przestawiana odpowiednio pod tak, projekt i z tego co wiem, no to na produkcji też większość to są kobiety.
Projekt. Ramę mamy z główką taperowaną, czyli zwężaną, co powoduje, że jest usztywniony cały układ kierowniczy, jest większa sztywność. Jak widać, jest tutaj górna rura jest krótsza poprzez łezkę, Geometria jest też zjazdowa, bo koło jest wyprzedzone do przodu, przez co troszeczkę bardziej jest po prostu zjazdowa ta pozycja. Łatwiej na stromszych odcinkach
Tak, jeżeli zaczynamy nawet nie na pełnej ekstremie, nie na bardzo stromych, tylko się po prostu uczymy, no to też dużo wybacza ta geometria.
jest zjeżdżać. Tak, dużo wybacza.
Można się po prostu fajnie podszkolić.
Na pewno dużo wybaczają tutaj koła, które to są 27,5 cala, natomiast są to koła z oponami 2,5 cala z przód i tył, już z dedykowanymi, już po prostu
Gotowe pod mleko.
gotowymi do jazdy, do zalania na mleko. Tak naprawdę tylko przy kupnie dolewa się mleko i już, tak. One stoją bez powietrza. Znaczy z powietrzem, tylko bez mleka.
Bez mleka, tak.
Bez mleka. <laughs>
Natomiast zamleczamy je w chwili sprzedaży, żeby mleko nam się nie przedawniło.
Dokładnie.
Na świeżo.
Tak jest. Mamy hamulce Shimano MT200. No tutaj można by...
Czy wystarczą? Może wystarczą, jak jesteś kobietką drobną, to jest rozmiar S, także tutaj, chociaż w każdym rozmiarze są te hamulce.
Dokładnie.
No, jest to oszczędność, tak lub nie, bo w zasadzie nie ma zbyt wielu hamulców teraz na rynku. Te MT200 się znajdują w modelach, w których byśmy się ich nie spodziewali, ale są, bo są.
Tak, już
Także to jest, myślę, jedna z przyczyn. Natomiast jeżeli chcemy zupgrade'ować sobie te hamulce, to jest bardzo prosta droga. Wymiana hamulcy nie jest bardzo droga, a
usprawni.
cena roweru, mówiliśmy?
A nie, nie mówiliśmy.
A właśnie.
7899 zł.
7900 bez złotówki. Także powiem Wam tak, nie ma co narzekać, że rowery są drogie, bo i tak są tańsze.
No nie. No tak. Bo no są tańsze.
Są tańsze.
Bo za rok będą droższe.
Są tańsze jak w przyszłym roku. To już wiemy po prostu.
<laughs> I to tak, no i tak.
Także i to tak będzie z, co tu nie obijać w bawełnę, z grubej rury, nie?
No.
Rowerów będzie bardzo mało, a przez to, że będzie ich bardzo mało, a koszty teraz wyprodukowania i sprowadzenia roweru są potężne, będzie drożej i
Produkcyjne są. Czyli jak macie rower, to jak chcecie kupić nowy, to lepiej najpierw kupić nowy, a później dopiero sprzedać tamten, bo może się okazać, że sprzedamy nasz rower i
my już, nie wiem, czy w chwili nagrania już wszystko mogę mówić, natomiast mamy już maile od producentów, jakie będą ceny. Także to już nie jest takie tam gdybanie, że że będzie drożej, bo pewnie będzie. Nie, wyznamy już nowe ceny, wiemy, ile to będzie kosztowało.
Koło jest, będzie.
No, także co mamy z aktualnej kolekcji, zapraszamy po prostu.
Dokładnie.
Można oszczędzić.
Ten rower służy do zjazdu, znaczy służy. Jest taki trailowiec, ścieżkowiec do zabawy w dół. Natomiast trzeba też podjechać do góry, tak? I tu mamy napęd Shimano Deore 1x12. Oprócz korby, która z Praxisa już nieraz była widziana w rowerach, jest w rowerach Gianta. Natomiast to jest napęd 1x12. Duża gama przełożeń powoduje to, że będziemy mogli podjechać pod stromę podjazdy, jak i na płaskim dokręcić. Wiadomo, zębatką 32 z przodu, bo bodajże tyle tu jest. No, mocno się nie rozpędzimy, ale na podjazd nam w zupełności wystarczy 32,51.
Rower, który sprawia dużo fanu, moim zdaniem jest zrobiony tak, że nie będzie nam w żaden sposób przeszkadzał w rozwijaniu swojej pasji.
No nie, to chyba prawda.
No i rower kobiecy, umówmy się, musi być też ładny.
No jest ładny, taka
Ja rzadko mówię o kolorach, rzadko się wypowiadam, ale mi osobiście ten rower się podoba. Jakoś do mnie ta śliwka przemawia, uważam, że jest bardzo fajnie.
zdecydowanie mi też się podoba. Taka mieniąca się, taki w połysku to jest.
Tak. Z ciemnego przychodzi w jasny.
A czy nie będziemy mogli tutaj dywagować?
Nie wchodźmy w to za głęboko, bo polegniemy po prostu, Dominik, także dajmy sobie spokój.
No, trzeba go zważyć.
Trzeba. I co my tu mamy?
No dobra, to w rozmiarze S mamy 13 760 gram.
13,76, niecałe 14 za fulla.
Ładna waga. Full na kołach 27,5 cala, z oponami 2,5 i one nie są lekkie.
Przypominam tak, że to jest rower w cenie 7900 niecałe bez złotówki.
Jalu. Także koloracja ceny do tego, co dostajemy oraz wagi jest tu naprawdę bardzo dobra.
Tak, zwłaszcza do tego, co będziemy widzieć w przyszłym roku. Także
Tak jest.
tak to wygląda. Dobrze, LIV Embolden na kole 27,5 w rozmiarze S. Czeka na Was Biker Budzyk. Jeżeli macie na niego ochotę, zapraszamy.
Zapraszamy.
Jeżeli macie taki sprzęt i już nim jeździcie, dajcie znać, jakie wrażenia, czy my tutaj mówimy prawdę, czy też czynimy nieprawdę. Podzielcie się swoimi wrażeniami. A na dziś to wszystko i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć.
Cześć!